Pomimo tych wszystkich organizacji, które są, ta samotność wśród przedsiębiorców, ona dalej istnieje. Uważam, że takie organizacje będą jeszcze przez długi czas powstawać. I teraz, jak twoim zdaniem ktoś powinien wybrać taką organizację?
Najpierw to bym po prostu spróbował sam wrócić do aktywności socjalnych. Lubisz tańczyć, to zapisz się na bachatę, a nie idź do grupy za trzydzieści tysięcy złotych rocznie. Nie? No ale pojawia się wtedy argument, no tak, ale ja chcę mieć dostęp do ludzi o podobnym mindsecie. No to przede wszystkim bym zwracał uwagę, zrobiłbym rekonesans cenowo, wybrałbym pewnie opcję z dolnego koszyka, żeby zobaczyć, czy to mi odpowiada. I kolejna, kolejna rzecz jest taka, że tak jak mówisz, obecnie to zawsze orbituje wokół, wokół jakiejś persony. No i jeżeli jej wartości, sposób bycia ci odpowiada, no to to czynnik decydujący.
Run when you hear that. I said, you better bet. I said.